Zobaczcie, jaka perełka. Piękny i nowy przedsionek z klapami Camptech. Za chwilę zobaczymy, jak wygląda bez tych ładnych klap. Ale to niestety w drugim filmiku, żeby mi się nic tutaj nie pozacinało. Pierwszy przedsionek, który widzę, no może nie pierwszy, ale rzadki obraz, że ma dwa, e, dwa wpięcia, dwa wpięcia do pasów sztormowych tutaj i tutaj samym, przy samym tyle. Tak to wygląda. Ładny, zobaczcie, zupełnie taki inny krój tutaj z takim przedsionek. I zobaczmy na środku metalowy stelaż, o czym powiem za chwilę. I jak widzicie, tak się prezentuje Camptech bez klap, z klapami podniesionymi. Nadal można zauważyć, że stan jest bardzo dobry. Bardzo dobry, znaczy zdarzy się tu jakieś takie drobne, jakieś takie minimalne zabrudzenie. Już tutaj nie bądźmy, no nie jest to fabrycznie nowy przedsionek, bo jest to jakieś tam, e, był roz przez dwa czymś festynie, czy na jakimś tam polu kempingowym, ale na pewno e, spód, czyli, czyli kołnierz nie był wkopywany w ziemię, dlatego jest taka powystawóweczka w idealnym stanie. Akurat brak firan, to jest jedyny minus, minus tutaj piękna moskitiera w tamtym oknie. Już wchodzę do przedsionka, również jest ładna moskitiera i mnóstwo dodatkowych rurek, które już są w kartonie, ponieważ ja nigdy nie rozkładam ze względu na brak czasu. Zapraszam serdecznie do zadawania pytań. Zespół Kocham Kemping.